Wspomniałem wcześniej, moje ulubione zajęcie to zajęcia na prasie. <laughs> Czasami pęka szkiełko przy montażu. Wtedy jest rozpacz, łzy. To jest straszne. A więc bierzemy szkiełko szafirowe, drogie. Najlepiej upewnić się, czy wkładamy je właściwą stroną. Czasami bywa odwrotnie. Troszeczkę ślinki nie zaszkodzi. Oczyścić szkiełeczko. Uszczelkę szkła mamy już zamontowaną. Umieszczamy naszą ofiarę na prasie i próbujemy docisnąć.